Przenosimy się do studia Faktów RMF FM, bo na zegarach już prawie 17.
To wydanie faktów mają dla nas Anna Wachowska i Michał Zieliński. Posłuchajmy.
Na początek dwie Ameryki w relacji zza oceanu.
Chodzi o wizję mediów i sondaży z jednej i prawdziwe wyniki wyborów z drugiej strony.
To dobra wiadomość dla Polski.
Prezydencki minister zabiera głos w sprawie nieoficjalnych wyników w Stanach Zjednoczonych.
Jak wygląda tęcza w butelce?
Jak wygląda wulkan w szklance?
We wrocławskich szkołach rusza Akademia H2O. Jest 17 w popołudniowych faktach w RMF FM.
Greatest political comeback in the history of the United States of America.
Największy polityczny comeback w historii Stanów Zjednoczonych, tak twierdzi najprawdopodobniej nowy wiceprezydent Stanów Zjednoczonych James David Vance.
Donald Trump, u którego boku startował, jest już bardzo blisko powrotu do Białego Domu. Potrzebował 270 głosów elektorskich. W tej chwili według różnych sondaży ma ich od 276 do 279.
Kamala Harris może liczyć na zaledwie 223 głosy. Za godzinę miała rozpocząć wystąpienie, w którym ma potwierdzić porażkę w wyborach prezydenckich, ale przed chwilą godzinę zmieniono na 22 polskiego czasu.
A my łączymy się z Palm Beach na Florydzie, gdzie w swojej posiadłości Mar-a-Lago po trudach kampanii odpoczywa Donald Trump. Na miejscu wysłannik RMF FM Tomasz Staniszewski.
Tak jest, Trump odpoczywa,
Witaj, Tomku. W jakiej formie jest 78-latek?
a niektórzy pracują.
No właśnie.
No, moim zdaniem nie najgorszy, bo to jest żwawy emeryt z Florydy, zresztą w takim młodzieńczym stylu kończył swój wyborczy wieczór w Palm Beach Convention Center.
The MAGA movement, they helped so much.
Ruch MAGA, Make America Great Again, skupiony wokół Trumpa zatem na zwycięskiej ścieżce, a ja chciałbym skupić się teraz w faktach na przegranych.
No więc właśnie, kto poza wspomnianą Kamalą Harris powinien przyznać się do porażki?
Moim zdaniem pracownie sondażowe, które fundowały nam tutaj wirtualny obraz Ameryki, w której wyniki miały być wyrównane jeszcze bardziej niż 4 lata temu, no a tutaj na przykład jedna ze znanych sondażowni myli się o 15 punktów procentowych. Przegranym również Joe Biden, bo to on według wielu amerykańskich komentatorów ponosi odpowiedzialność za ten zły wynik wyborczy Kamali Harris. To on miał być przecież przeciwnikiem Donalda Trumpa i to on powtarzał, że w każdym sondażu powali Trumpa na ziemię.
Every single poll that's run, I beat him like a drum. I'm going to beat this drum. I will beat him like a drum, like a drum, like a drum, like a drum.
Tyle, że do czasu jedna debata i to w tej sprzyjającej mu stacji telewizyjnej CNN wywróciła wszystko do góry nogami. Jedna debata 27 czerwca, po której Bidena praktycznie już nie było. No i zaczęły się problemy i nerwy demokratów. Kamala Harris próbowała, ale nie dała rady w starciu z Donaldem Trumpem, a on znów tu w USA w sondażach niedoszacowany i zwycięski. Z powyborczego Palm Beach Tomasz Staniszewski.
Prezydent Andrzej Duda jest gwarantem, że nadchodzący czas drugiej kadencji Donalda Trumpa to będzie dobry czas dla Polski i polskiego bezpieczeństwa.
Powiedział przed chwilą szef prezydenckiego Biura Polityki Międzynarodowej Mieszko Pawlak.
Prezydent Donald Trump rozumie perspektywę Polski, ale rozumie też szerzej perspektywę naszego regionu, także jesteśmy dobrej myśli. To jest oczywiście ważne wydarzenie dla Amerykanów, to jest święto ich demokracji, ale to jest też dobra wiadomość dla Polski i dla naszego regionu.
Mieszko Pawlak pytany o to, kiedy dojdzie do rozmowy telefonicznej obu prezydentów, odpowiedział: na razie taki kontakt nie jest zaplanowany, ale zobaczymy, co przyniesie przyszłość. Sejm nie poparł wniosków PiSu i Konfederacji o odrzucenie projektu nowelizacji ustawy budżetowej na ten rok w pierwszym czytaniu. Projekt został skierowany do Komisji Finansów Publicznych.
Zgodnie z nowelizacją dochody państwa będą mniejsze o 56 miliardów 400 milionów, a deficyt budżetu wzrośnie do 240 miliardów 300 milionów złotych.
Twoje zdrowie pod lupą faktów RMF FM.
O problemach urologicznych mówimy dziś w naszym radiowym cyklu. Bardzo groźny jest nowotwór prostaty, na który chorują mężczyźni w różnym wieku.
Ważne są badania profilaktyczne, w tym PSA, tłumaczy w rozmowie z Ewą Kwaśny profesor Piotr Chłosta ze Szpitala Uniwersyteckiego w Krakowie.
PSA jest bardzo potrzebnym testem i w chwili obecnej niezbędnym w dziedzinie diagnostyki każdego mężczyzny, nie tylko na raka gruczołu krokowego, ale również na łagodny rozrost, który występuje u każdego mężczyzny już powyżej 30 roku życia w różnym stopniu zaawansowania. Ale musimy pamiętać, że PSA nie jest markerem nowotworu. Raka rozpoznajemy wyłącznie na podstawie biopsji, która została wykonana z intencją pobrania próbki z prostaty.
No ale co w takim razie radzić takim mężczyznom, którzy to PSA mają niskie, a może się okazać w przyszłości, że jednak są chorzy?
Bezwzględnie każdy po 50 roku życia powinien co najmniej raz w roku odwiedzić urologa.
Całą rozmowę o problemach urologicznych panów znajdziecie na portalu Twoje Zdrowie rmf24.pl.
H2O to jedyny taki projekt w Polsce. Ponad 6 tysięcy drugoklasistów z Wrocławia weźmie udział w 14 lekcjach o tym, jak dbać o planetę.
To są zajęcia praktyczne. Dzieci zakładają fartuchy i eksperymentują.
Jak wygląda tęcza w butelce, jak wygląda wulkan w szklance. Tego wszystkiego uczymy w praktyce.
6 łyżek soli wsypujemy do niebieskiej wody. Ona jest zabarwiona na różne kolory, tak żebyśmy mogli uzyskać tęczę.
A dlaczego warto dbać o świat?
Dlatego, żeby się nam lepiej żyło.
Bo nie mamy planety B, na której byśmy zamieszkali, gdybyśmy zanieczyszczyli całą.
Z Przemysławem Gałeckim, wiceprezesem wrocławskich wodociągów oraz dziećmi rozmawiała reporterka RMF FM Martyna Czerwińska.
Wystrzał cen kryptowalut, umocnienie dolara i wzrosty na amerykańskiej giełdzie. Takie są rynkowe efekty rezultatów amerykańskich wyborów.
Co ze złotem i polską giełdą? O tym w faktach ekonomicznych o 17:30.
Radio, muzyka, fakty. RMF FM.
Sponsorem prognozy pogody jest Polomarket, polska sieć supermarketów i właściciel aplikacji Polomarket.
Sponsorem prognozy pogody jest właściciel portalu sklepopon.com, dystrybutor opon marki Point S.
Sponsorem prognozy pogody jest firma FDM, producent materacy i łóżek fdm.pl.
Z pogodą w listopadzie to jest tak, że jednak w kalendarzu jest listopad, więc cudów nie ma, ale pogoda robi co może. I jutro deszczu raczej na 100% nie powinno być. Raczej na 100%. Bardzo ładna figura, prawda?
Raczej na 100% widzę słońce jutro, tak? Wspaniała. Na zachodzie bardzo dużo słońca, więcej chmur w centrum i na wschodzie, ale to są chmury, które nam nie przeszkodzą absolutnie i nie sprawią, że będzie padać. Do 13 stopni we Wrocławiu.
Sponsorem prognozy pogody jest Polomarket, polska sieć supermarketów i właściciel aplikacji Polomarket.
Sponsorem prognozy pogody jest właściciel portalu sklepopon.com, dystrybutor opon marki Point S.
Sponsorem prognozy pogody jest firma FDM, producent materacy i łóżek FDM.